Statek handlowy. Gancorig, co z wami? Rozrośnie się za jedną turę. Czemu jeszcze tego nie ma? Dobra, do Gancorig. Przyspieszymy rozwój jeszcze bardziej. Późniejszy też. Lecimy dalej. Bye bye, Maszkaro! Rozpoczęto opracowywanie recyklera. Rozwój kultury. Monomit. Plus pięćdziesiąt siedem mamy obecnie. Tak. Nie dość, że mamy teraz więcej z nauki, to jeszcze osiemdziesiąt osiem. Bomba. Ile? O, piętnaście do nauki z, dzięki nadmiarowemu zdrowiu. A nie ma tego bonusu tutaj jasno napisane. No dobra. I tak, dobrze jest. O, Polistralia i Brazylia ogłosiły publicznie swoją przyjaźń, tworząc solidną więź między dwoma koloniami. Uuu, naszemu agentowi udało się wykraść sto dziewięćdziesiąt osiem punktów nauki z Freeland. Nieźle. Jedziesz dalej, jedziesz, dobrze ci idzie. Jora sobie dobrze radzi. Instytut. To co? Ogród genów. Plus trzy do zdrowia, jeden nauki. Tak. Ładujemy w zdrowie. Przyłączymy potem coś. O, tutaj pewnie będzie nam potrzebne i tak zdrowie. Dobra, zrobiliście. Ślicznie. To tutaj trzeba robić teraz. Dobra, wy nie róbcie nic. W Quen, statek handlowy. Może, może, może... Do Gancorig. Nie, nie może. Już dwa płyną, tak? Tak. I co jest? Hm, rozwinie się za dwie tury. O co chodzi? Co z wami? Dziwni są. To co? Niettin? Gdzieś, żeby dużo tego było. Poprzedni szlak Pembela. To tylko produkcja.
Najwięcej... To tutaj, jeśli liczyć żywność... Nie, chyba generalnie najwięcej. To Tiangong. Ale można też popłynąć do chrabrości. Po sporo energii nauki. Amparo. Jeszcze więcej daje. No, tam płynę. jedenaście, czternaście. Tak samo ten Beracht. Tak. Lecimy dalej.
Nasi przodkowie roz... Pełna zgoda jest oczywiście trywialna i nudna. Inspirujące i ciekawe pomysły często jednak prowadzą nas w bardzo złym kierunku.
Ciekawe, czy to ta sama Elodie. Mamy doktrynę supremacji. Projekt Prekognicja. Kultura plus dwa, zdrowie plus dwa.
Duch zawsze był ochoczy. Ciało zawsze było słabe.
Komentarz. osiemdziesiąta dziewiąta linijka kodu programu poruszania się na dwóch nogach. Ojojoj. Kultura programistyczna słabuje. Komentarzy się nie pisze. Po prostu. Pisanie komentarzy w kodzie to oznaka, że coś nie tak jest w twoim kodzie. I są wymagane jedynie przy jakichś hakach, co naprawdę jest coś dziwnego. Dobra, trzynasty poziom doktryny supremacji. Można zbudować bramę wyzwolenia na potrzeby zadania zapewniającego zwycięstwo wyzwolenia. I mam jeszcze ulepszenia. Dobra. To najpierw te sprawy bieżące, a potem wam pokażę, na czym polega zwycięstwo. <laughs> Zbawca. Czołg. Pięknie. Plus dwadzieścia do siły od trzydziestu dwóch. Jeden punkt ruchu. I ruch na każdym terenie kosztuje jeden punkt ruchu. Lewituje nad terenami lądowymi i wodnymi. Wow. I teraz jeszcze przy okrążaniu trzydzieści procent mocy dodatkowa. Albo jednostka ignoruje przy ruchu strefy kontroli. To ja w takim razie wolę to przy okrążaniu. Chociaż jedno i drugie by było fajne. Wtedy łatwo okrążyć, jak ignorujemy strefę kontroli. Ona rozciąga się zawsze na sąsiednie pola, więc trzeba by było chodzić dookoła. Egzekutor zamiast nadzorcy. Słodko. Oni tutaj chodzili chyba z czymś na tyle ciężkim, że trzeba było stawiać. Teraz mamy Rangera. Ranger? What? Aha. Jest nazwa taka.
Bazowa, powiedzmy. Tak. Dobra, egzekutor. Plus osiem do siły tylko. A dystansowej? Zero? Atak dystansowy dwadzieścia sześć? No cóż, dobra. To tak. Plus osiem procent za każdą sąsiadującą sojuszniczą jednostkę. To efektywnie można mieć plus dwa, jeśli naprawdę już oblegamy kogoś. To znaczy plus szesnaście, bo dwa razy. Plus jeden do zasięgu, jeśli jednostka się nie poruszała. Weźmiemy plus jeden do zasięgu. Ślicznie. Ale mają te działa. Nasz agent wykradł trochę nauki, tak? Tak, sto dziewięćdziesiąt osiem punktów. Lecimy dalej z kradzieżą nauki. Te... Czyli teraz mogę w zasadzie brać cokolwiek, bo już nie ma większego poziomu supremacji. To ponadrabiamy jakieś tam. Ujawnia sygnał i pozwala rozpocząć projekt rozszyfrowywania go. Ej, wezmę to, co polecają. Astrodynamika? Podniebny żuraw. Wymaga dziesiątego poziomu czystości. Nie, weźmiemy chemię organiczną. A terraformowanie? Szyb Gai? Też wymaga czystości? Ulepszonego źródła energii geotermicznej? To znaczy, że nie wystarczy to zwykłe? Szyb geotermiczny. No chyba to powinno być to. Dobra, kamieniołom szybującego kamienia. O, ja mam też szybujące kamienie. I terraklimat. Ulepszenie pola, które daje plus dwa żywności, plus dwa produkcji, plus dwa kultury? Wow! Utrzymanie sześć, co prawda. Ej tam. Biorę to. Wygląda lepiej. A tutaj? Plus jeden do energii z każdego generatora. Aha, to dlatego chcieli. Wszystko jasne. To później to weźmiemy. Czy jakoś... Nie, nie... Moment. Może da się zaplanować kolejkę. Tak. Wystarczy shifcik. Arbiter. <laughs> Pojedziemy coś. A czemu ty tutaj jesteś i nie wiesz co robić, jak tutaj jest do odkrywania jeszcze sporo miejsc? Czyżby nie było... Zatkali ci przejścia?
E, tak, tutaj. <laughs> A nie, moment. A tędy? Tędy też się nie da. Wszystko jasne. Utknęliśmy. Okej, jest tutaj ulepszenie. Co ty robisz? To kupowała. Ksempatan. Mm. Ej, ja jestem zdesperowany. Chcę tą ropę. Przełączam rangi. Czas najwyższy. Cześć. Co tam robicie? Ja wam coś dam lepszego. Ogród genów. Teraz mamy dwa na minusie. To coś się przyda. Nie wiadomo ile tur. Na razie jeszcze jest stan wojenny. Miasto będzie stawiać opór przez jeszcze siedem tur. Opierające się miasto zmniejsza poziom zdrowia. Tak, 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 ale i tak kupujemy to. To bardziej tak, żeby jego przyblokować. Nie da się tutaj od razu kupić? Fu, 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 fu. Eee. To był błąd w takim razie. No dobra, trzeba będzie mieć to na uwadze, co tutaj się dzieje. <laughs> Kupuję działki i kupuję. Te. Trzeba ich tak obkupić, jak tylko się da. Tutaj się nie da, szkoda. Moja ropa. No cóż, ewentualnie trzeba będzie handlować z kimś. Od biedy tak można robić. Dobra. Mm. Tak, budowa kopalni. No i jazda. A wy?
Twój odkrywca znalazł nieopodal coś dziwnego. Mogą to być ruiny, jakiś wrak lub coś zupełnie nieznanego. Warto na
Tak, oni już tutaj są. To my pójdziemy w takim razie na to. <laughs> Mam nadzieję, że ich zaatakują. Ale wątpię. No dobra. Nasz agent wykradł. Okej. Ma już co robić. Dobrze. Pięknie. Co da. Rozpoczęto opracowywanie centrum dowodzenia. Co jest, co jest, co jest? Ktoś gdzieś coś?
Gancorig! Nareszcie! O! No, teraz tego damy. Kupujemy grunty. Hops, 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 jeszcze. Aaaa! Czemu nie mogę tam wziąć? Ten muszę kupić? Dobra, teraz to nie szczędzę wydatków. Coś czuję, że <laughs> nie dojdziemy do tej ropy. W takim razie biorę tytan. Tytan jest nam niezbędny. Hmm, hmm, hmm. Dobra, to jeszcze ten teren przy naszym wspaniałym sąsiedzie. Też się rzuciły. No cóż. Tutaj z kolei nie mogę wziąć tego, szkoda. Nic ciekawego nie widzę. To, to już jest poza zasięgiem. A szkoda. Dobra, Gancorig. dziesięć tur do rozrostu. Trzeba pomóc wam. A, znowu możemy handlować z wami. No to super. Dobra, to najpierw kupię robotników, o ile... Nie, pewnie mnie nie stać. Już mnie nie stać, dwieście jest potrzebne. dziesięć tur do robotników to trochę dużo, że tak powiem. Apostoł, robotnicy. To lepiej buduj to. Zostaw na razie tą budowę. Gancorig będzie się szybciej rozwijało. Spokojnie. Tutaj coś kulturowego pewnie by się przydało. Pamiątka ze starej ziemi na przykład. Żeby teren się rozrastał. Granexito. Tu jest ropa. Nasza wspólniczka ma ropę. Trzeba tego użyć. Dobra, statek handlowy. Gancorig. trzynaście produkcji tam damy i dwa żywności. Co robi, że cztery tury, a nie dziesięć wymagane są do rozwoju. No i super. Co tutaj jeszcze mamy? Drapieżnica? Aha, okej.
Wy, heroldzi? Nie wypłyniecie. <laughs> Szkoda, że nie ma takiego upgrade'u dla was, żebyście mogli poruszać się po ziemi. Jesteście cały czas niestety statkami. Heroldzi... What? A! To są latające. No tak, super. Tylko że nie mam co wami robić. Lotniskowiec. Możemy ewentualnie z nimi pogadać.
Chodź познакомимся.
Ostrożność. Macie wspólny szlak handlowy dający zyski obu stronom, to jest na plus, a na minus uważają was za żądnych wojny watażków. Nie lubią wojowniczości. I potępili nas. Ja chciałbym umowę o otwartych granicach.
Подумай и говори.
Czego oczekujesz, żeby dobyć targu?
Торговля опира не на потребах, а на справедливости.
Chyba żartujesz. Firaksy, energia. To może tak bez tego? To nie do przyjęcia.
Сожалею, нет.
Jeżeli chcesz, byśmy przyjęli waszą propozycję, musisz zaproponować coś lepszego. To do widzenia. Mam na was oko! Chyba pozostało uśpić albo czuwać. Drapieżnica to samo. Tiangong. O, statek handlowy. Gancorik. siedem żywności, dwanaście produkcji. Ale to da im kopa. Jak? No, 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 no. Jedna tura do rozrostu, jedna tura do zrobienia pamiątki ze starej ziemi. Ale kopniak! Teraz najmocniejsze budynki to w osiem dziewięć tur się robią. <laughs> A tak to dwie, trzy. No, to mi się podoba i robotnicy jeszcze w dwie tury. Zaraz w nich zainwestujemy. Trzeba będzie usunąć miazmę. Zrobić tutaj do końca kopalnię złota. No, apostołowie niech siedzą w środku. I tutaj fortyfikują się. Albo czuwać. Tak, lepiej czuwać. Tu już się nie da, Gancorik ma brak dostępnych miejsc na szlaki handlowe, wychodzące na razie. A fajnie by było, jakby zrobił coś, żeby były te szlaki handlowe. Co to wtedy było?
Laboratorium... Sieć? Skład handlowy. Tak. To zaraz zrobię. Będzie jeszcze lepiej. Handel, handel. Te miasta marionetkowe zupełnie nie handlują. Znaczy handel wychodzący nie jest żaden. Szkoda. To znacznie obniża ich skuteczność. Dobra. Statek handlowy do zagospodarowania. Ten jest użyty. Dobra. Okej, w Tiangong. Wybudujemy instytut chyba. Memosieć. Na świecie może być tylko jedna. Tak, instytut. Trzy miejsca na specjalistę naukowca. Tu z kolei. Statek handlowy. No cóż. Gdzieś, gdzie dostaniemy dużo nauki. Chyba że jakoś wymienimy się z Tiangong, czy... Nie Tin, a może z tą Pembelą? Pembela. Co robisz? Centrum dowodzenia. Ale bieda. Nauka. dwanaście punktów nauki. O, tutaj. Serik. Jeszcze osiem punktów energii. Tutaj jedenaście i trzynaście. I tu? Granexito podobnie. Ja chcę wybrać coś, co najmniej da naszym konkurentom, ale widać, że sytuacja jest podobna wszędzie. trzynaście, sześć, dziesięć, dwanaście. Dobra. Granexito. A w sumie wezmę Mewę. Maewa. Od tego naszego wspaniałego przyjaciela stąd. O.
What do you want, Yubbo?
Uuu. Może pohandlujemy? Tak. A to dlatego, że nie chcę, żeby nasza wspaniała sąsiadka wzrastała bardziej w siłę. No i tyle. O, jeszcze?
Twój odkrywca znalazł nieopodal coś dziwnego. Mogą to być...
To oni nie zrobili nic z tym. O! <laughs> Super! Teraz arbiter nie ma co robić. Niech czuwa. Dobra. Chyba że tutaj zaatakuje. Ej, to dobry pomysł.
Niepokoi mnie, że zajmujesz ziemię w moim sąsiedztwie. Ostrzegam cię, zanim ta sprawa stanie się poważniejsza. Przepraszamy, nie będziemy zajmować ziem w pobliżu waszych miast. Eee, będziemy. Nasze sprawy nie powinny was interesować. Wybacz. Wygląda na to, że nic już do ciebie nie dociera. Szkoda. Ropa, ropa. Zakładamy nową placówkę. Ropa, krzemionka.
Przepraszam, mam ważną informację.
Ukończono cud memosieć. Niektóre pomysły są kiepskie. Wpadajcie na lepsze, a i kolonie takie się staną. Wadim Kozłow. Aksjomaty z posiedzeń Komitetu Centralnego. Komitet Centralny. Kultura plus cztery, zdrowie plus dwa i kultura plus dwadzieścia pięć procent. O, dziewięćdziesiąt sześć. To niezły kopniak. Tutaj heroldzi. O, nalot. Na kogo? Na tych? W sumie czemu nie? No i tyle z was. Tutaj jeszcze drapieżnica. <laughs> Poćwiczymy. O! Naszemu agentowi nie udało się wykraść energii z Santo Adriao. Został wykryty. No cóż. Kradnij naukę. Tutaj kolejny też. Hmm, pozostała jedynie energia. No dobra, może być. Ktoś przeciwdziała naszym staraniom. Za to innemu agentowi, czyli właśnie temu, udało się wykraść energię z Dourado. Ale został wykryty. Hm. Połączenie miast stworzone. Między Ganzorik a twoją stolicą. No tak, przecież właśnie połączyłem ich. O, tutaj właśnie. O. Dwie tury do rozrostu kolejnego. Gancerik ma teraz dwóch obywateli. I wykryto obcych w pobliżu Tiangong. To są obcy? Co to jest? Nie, to jest nasz budynek. Tu jest obcy. <laughs> Spaślak. Proszę bardzo. No i już nie wykryto obcych kolejnych. Teraz wybrać produkcję w Ganzorik. A, ogród genów, klinika, chirurgia okulistyczna, cytożłobek, coś co daje dużo zdrowia. No to to się nadaje, z tego co widzę. Wy, tytan, tytan, tytan.
Klinika zdrowie plus dwa, tu zdrowie plus trzy, laboratorium farmaceutyczne też plus trzy. To ja biorę chirurgię okulistyczną. osiem tur. Moment. Tutaj chyba robotnicy bardziej mi się przydadzą. To na razie robotnicy. A czy tutaj, moment, mogę... Y. Czy mogę tutaj zrobić kolejkę? Nie mogę. Trzeba wejść w tamten panel. No dobra. Autofabryka? Produkcja plus dwa. Zalecają. Laboratorium, nauka plus trzy. Laboratorium. Nauka niech będzie. Lecimy dalej. Uuu. Podczas badania ruin przodków kilku członków ekspedycji doznało jednocześnie wyrazistej wizji przedstawiającej budowlę olbrzymiego, większego niż miasto urządzenia. Wizja była tak dokładna, że ci, którzy jej doznali, mogli podzielić się wieloma informacjami z resztą społeczeństwa, dzięki czemu otrzymaliśmy darmowy awans na wyższy poziom doktryny.
Tak, świat jest piękny i nienaruszony, ale nie taki, jak ma być. Natychmiast to naprawcie.